Czy wiecie, co niedługo trafi na wasze talerze? Wołowina faszerowana antybiotykami, która w Polsce jest zakazana od dekad.
Mercosur to jest umowa Niemiec z całym światem, a przede wszystkim z Ameryką Południową. I my rzeczywiście na tym tylko stracimy, ale pytanie jest szersze rzeczywiście, czy to jest umowa bezpieczna dla Polaków. Jestem przekonany, że absolutnie nie.
A co warto powiedzieć, słuchajcie, przecież o tym wiemy. Dzisiaj właśnie, czy tam kilka dni temu dosłownie została podpisana umowa z Indiami i to jest kolejna rzecz, która będzie dyskutowana w Parlamencie Europejskim. Kolejne wyzwanie. My tej umowy nawet jako parlamentarzyści nie znamy. I właśnie dzisiaj o tym chcemy powiedzieć w odcinku, który przed nami. Waldek, tyle się mówi o umowie z Mercosurem. Streść tak naprawdę naszym tutaj słuchaczom, tym, którzy nas oglądają, co w tej umowie z Mercosurem się już finalnie znajduje. Wiemy, że <laughs> minister Krajewski jej nie przeczytał,
A tę umowę to w całości pan przeczytał?
Nie, w całości, bo jej nikt nie zna w całości.
ale ty doskonale tę umowę znasz na wylot, więc powiedz, które zagrożenia ty upatrujesz właśnie jako te największe dla polskiego rolnictwa.
No, umowa z krajami Mercosur to jest umowa globalna. To jest umowa, która znosi ponad 90% ceł na wszystko, nie tylko na rolnictwo. I my dzisiaj rzeczywiście rozmawiamy o rolnictwie, bo ono jest dla nas najważniejsze z punktu widzenia Polski, ale proszę mi wierzyć, że ilość zmian, które ta umowa wprowadza, jest gigantyczna. Będziemy mieli konkurencję w meblarstwie, będziemy mieli w kosmetykach, będziemy mieli w chemii, będziemy mieli w różnych produktach i wszędzie, gdzie porównamy te rynki, bo ja analizowałem rynek brazylijski, rynek polski, ciężko być konkurencyjnym, mając takie niskie ceny energii, mając tak niskie koszty pracy. Więc mamy umowę na zniesienie ceł w 90% produktów, jakie dzisiaj są na rynku. Spożywcze elementy to jest element bezpieczeństwa i o tym powinniśmy mówić przede wszystkim, bo czy mieszka się w Warszawie, w Słupsku, w Gdańsku, to jest rzeczywiście temat numer jeden. Ale z punktu widzenia gospodarki, to ona uderzy nawet w te miejsca, w których do tej pory i dzisiaj się nie spodziewamy.
No ale zobacz, co właściwie zrobiła polska prezydencja w tym czasie? Bo przecież ta umowa była negocjowana od ponad 20 lat, ale tak naprawdę tej rzeczywistej zapisy, przynajmniej w moim głębokim przekonaniu, tak jak tutaj to analizowaliśmy w Parlamencie Europejskim, de facto powstały w ostatnich 2 latach. Czyli po tej nowej Komisji Europejskiej, na niecałe 2 lata, gdy nowa Komisja Europejska przyszła, została przegłosowana jej utworzenie, de facto rozpędzili się znowu w kolejnych negocjacjach i szybko chcieli to domknąć pod dyktando Niemiec, tak powiedzmy sobie wprost. No i polska prezydencja miała być szansą, mogła być szansą na to, żeby wynegocjować na przykład pewne wyłączenia. Były te listy towarów, które zostały wyłączone. Dlaczego na przykład u nas są tylko 2, mimo że mamy więcej tych produktów regionalnych? Skąd w ogóle się to wzięło? Dlaczego na przykład polska prezydencja tego nie załatwiła? O co tu chodzi?
Umowa była w zawieszeniu przez wiele lat, ponieważ jasnym było, że ona jest nie do przeforsowania z punktu widzenia politycznego. Ale kiedy zmieniła się władza w Polsce i było to już jasne, Doszło do przyspieszenia. Dlaczego? Dlatego, że jasnym było, że Donald Tusk, nawet jeśli będzie sam protestował, to nie zbuduje żadnej mniejszości blokującej. On będzie, można powiedzieć, pozornie blokował tę umowę, czyli twierdził w Polsce, że ją blokuje, a de facto ten sprzeciw nic nie będzie oznaczał. Kiedy mieliśmy Prawo i Sprawiedliwość Mateusza Morawieckiego, było jasne, że gdyby doszło do głosowania i takiego przyspieszenia, postawilibyśmy tę sprawę w 25 stolicach, objechalibyśmy wszystkie kraje i by się okazało, że tę mniejszość blokującą by się po prostu zbudowało. No i rzeczywiście przyspieszenie było w ostatnim czasie z pominięciem wszelkich procedur, bo ilość momentów, w których procedury złamano, jest co najmniej kilka. Po pierwsze, to państwa i parlamenty powinny zatwierdzać tę umowę. I to jest pierwszy wyłom w tego typu sytuacji, że rozdzielono jedną globalną umowę na część handlową i polityczną i tą handlową przekazano do wyłącznej kompetencji Unii Europejskiej.
No dobra, ale słuchaj, no, tu jakbyśmy spotkali, bo szanowni państwo, jesteśmy w Parlamencie Europejskim, jakbyśmy spotkali posłów z Polskiego Stronnictwa Ludowego i Platformy Obywatelskiej, to oni tak wiele mówili o klauzulach bezpieczeństwa, tak? My wiemy, że to jest wydmuszka, ale też no, z racji na to, że pracowałeś w tej Komisji Rolnictwa, bo jesteś jej członkiem, nad tymi klauzulami, powiedz, dlaczego tak naprawdę one w gruncie rzeczy są fikcją, bo dzisiaj oni sobie tak de facto wycierają gęby, już tak mówiąc zupełnie wprost, tymi klauzulami, twierdzą, że te klauzule ochronią wszystkich europejskich rolników, a w tym samym czasie w Ameryce Południowej słyszymy w ogóle, że jakie klauzule? Przecież to nie jest elementem umowy. To jak rzeczywiście z tymi klauzulami de facto, ich obowiązywaniem, ich skutecznością, no bo myślę, że część osób chciałaby wierzyć w to, że coś tutaj zostało ochronione. My wiemy, że tak nie jest, ale powiedz w szczegółach, dlaczego właśnie twierdzimy, że te klauzule są niewystarczające.
6 grudnia zamknięto negocjacje umowy handlowej, więc wszelkie dodatki, które mogłyby zawrzeć się w tej umowie, musiałyby powodować otwarcie tej umowy i na nowe negocjacje. Tego nie zrobiono. Czyli wydano rozporządzenie, które de facto jest dokumentem i prawem wewnętrznym Unii Europejskiej. I nie ma żadnego obowiązku, żeby kraje z Mercosuru stosowały te przepisy. I prawdopodobnie te przepisy będą zaskarżone przez kraje Mercosuru i nie stosowane w praktyce. Natomiast druga rzecz co do treści tych klauzul. Składałem poprawki, bo rzeczywiście liczyłem na to, tak jak mówisz, żeby to były realne klauzule bezpieczeństwa. Myśmy ćwiczyli już tego typu klauzule przy Ukrainie. I one są kopią tamtych rozwiązań. To znaczy, jeżeli dojdzie do perturbacji na rynku w wyniku wielkiego eksportu i zaburzeń, to wówczas mogą wejść klauzule w życie. Czyli komisja podejmuje decyzję w określonym czasie. A ja apelowałem i myśmy apelowali w EKR, żeby to był pewien automatyzm. I w momencie, w którym widzimy już zagrożenie dla przekroczeń i dla, można powiedzieć, perturbacji na rynku, one już działały. Jeżeli nie będzie automatyzmu, one po prostu nie będą działać.
No właśnie, czyli w skrócie to jest to, co tutaj często się bardzo mówi, że Komisja Europejska będzie mogła zareagować. No tylko, tak, najpierw monitorowała, ale później będzie mogła zareagować.
Będzie monitorowała często.
Tylko pytanie brzmi, w czyim interesie będzie wtedy działać? No bo wiemy doskonale, że ewentualne uruchomienie tych klauzul będzie powodowało również napięcia w eksporcie towarów z Unii Europejskiej do Ameryki Południowej, a te głównie eksportują Niemcy. No to siłą rzeczy wiadomo, że uruchomienie takiej nawet procedury powodowałoby napięcia na linii gospodarka niemiecka, gospodarka Ameryki Południowej, więc dlatego też uważamy, że te klauzule de facto są fikcją. Ale to jest jedna rzecz, umowa z Mercosurem. A teraz warto, żebyśmy też sobie kilka rzeczy powiedzieli o tym, co się dzieje dalej, bo mamy umowę z Indiami, która jest tajna, jak to zwykle w tych umowach bywa, no bo przecież może tutaj wszyscy, którzy nas słuchają, tego nie wiedzą, ale te dyskusje, te wszystkie negocjacje odbywają się za zamkniętymi drzwiami. To znaczy grupa urzędników Komisji Europejskiej negocjuje kolejną, największą właściwie w tej chwili w historii umowę gospodarczą z ogromnym krajem, największym krajem ludnościowo na świecie i my nie znamy szczegółów jako posłowie do Parlamentu Europejskiego. Ba, nawet rządy przecież nie znają treści tej umowy. Ona została już parafowana i zaraz będzie uruchomiona pewnie procedura, żeby ją przyjąć. No przecież to wszystko stoi na głowie. My identyfikujemy intuicyjnie teraz zagrożenia wynikające z tej umowy, no ale na dobrą sprawę nawet nie wiemy, co jest w jej treści, bo zaraz ona dopiero zacznie być tłumaczona. Co ty uważasz na ten temat? Bo przecież też ostatnio w Indiach z delegacją Parlamentu Europejskiego, o ile dobrze pamiętam, byłeś i co oni wtedy mówili na temat tej umowy? Pamiętam, że powątpiewałeś, czy ona będzie, ale widać, pewne ustępstwa wobec Indii tam zostały poczynione.
To jest ten sam proceder, który poznaliśmy przy Mercosurze, to znaczy Komisja Europejska sama podejmuje decyzję w zakresie tej umowy i stawia i państwa członkowskie, i Parlament Europejski przed faktem dokonanym. Ona zamyka negocjacje. Doszło do zamknięcia negocjacji. Tak samo jak 6 grudnia 2023 roku, tak teraz zamknięto negocjacje. I co to oznacza? To oznacza, że przedstawi się za jakiś czas umowę, która już jest zamknięta, wynegocjowana.
Dokładnie.
I to powoduje, że wiąże się ręce krajom, wiąże się ręce i możliwości wpływu na tę umowę, na ostateczny kształt decydentom, czyli krajom członkowskim, którzy podejmują decyzje w Radzie Europejskiej.
No i de facto zaraz usłyszymy tutaj w Parlamencie Europejskim: nie psujcie tego świetnego dealu, nie bądźcie malkontentami. Jak na przykład poszczególne branże, czy to branży przemysłowej, czy rolnej, zauważą ogromne luki w tej umowie, to będzie, że to są ci, co narzekają, prawda? No ale nigdy w transparentny sposób te negocjacje się nie odbyły. Więc to jest kolejne zagrożenie, które widzimy i o którym też będziemy dyskutować w kolejnych naszych spotkaniach, bo szanowni Państwo, co jakiś czas właśnie będziemy chcieli z wami się spotkać tutaj w studiu w Parlamencie Europejskim, aby porozmawiać o tym, co się dzieje w legislacji unijnej i w tych najważniejszych sprawach dla Polski. A umowa z Mercosurem to tylko jeden z tematów, bo jak widzicie, przed nami duża umowa z Indiami, ale także wiele innych aktów prawnych, które tutaj w tym budynku i w Strasburgu są procedowane.
Tak, niedługo pokażemy szczegóły tej umowy. Jest wiele zagrożeń, nie tylko związanych z rolnictwem. To jest najludniejszy kraj świata, prawie 1,5 miliarda ludzi. Proszę mi wierzyć, że to nie będzie uczciwa konkurencja.
Szanowni Państwo, zachęcamy Was do komentowania i udostępniania tego odcinka, a na następne zapraszamy już niebawem.